Razem z Eweliną witam widzów telewizji Magnes w łukowskim salonie fryzjerskim René Blanche. Witam w kolejnym odcinku naszej serii A B C Zdrowia i Urody. W ostatnich odcinkach rozmawialiśmy o fryzurach, rozmawialiśmy o pielęgnacji włosów, rozmawialiśmy o zabiegach, jakie można wykonać w domu, jakie można wykonać tutaj w salonie fryzjerskim. Pokazywaliśmy farbowanie włosów. Praktycznie ta tematyka była skierowana do osób dorosłych. Przedstawiliśmy w jednym z programów fryzury męskie. Tam pokazaliśmy modną chłopięcą fryzurkę. I dzisiaj właśnie chciałabym porozmawiać z Tobą, Ewelina, o fryzurach dla dzieci. O fryzurach dla dziewczynek w wieku kilku, kilkunastu lat. Ciekawa jestem, czy tutaj też są jakieś trendy, czy tutaj też jest jakaś moda. Ciekawa jestem, czym się kierują dziewczynki, czy może ich mamy w wyborze fryzury.
E, tak, to jest bardzo ciekawe pytanie i myślę, że warto na takie pytanie odpowiedzieć, bo e, przychodząc do nas do salonu dziewczynki z rodzicami, zazwyczaj to mamy wybierają, prawda, fryzurę taka, żeby była dla nich wygodna do szkoły, żeby rano wstać, uczesać i dziecko zawieźć do szkoły. Ale tak jak pani wspomniała, są różne trendy, więc takie już e, powiedzmy siedmiu-, ośmioletnie, dziesięcioletnie dziewczynki sugerują się e, filmami, gdzie są jakieś tam ulubione ich aktorki, e, choćby nawet e, słynna Hannah Montana, prawda? Dzieci, dziewczynki oszalały na jej punkcie i bardzo często em, mamy prosiły o jakieś tam delikatne pasemka, przypinane, jakieś strzyżenie, grzyweczka i tym podobne.
No właśnie, Ewelina, ja obserwuję y, taką tendencję, że młode dziewczyny coraz wcześniej sięgają po farbę do włosów. A jakie jest Twoje zdanie na ten temat? Polecasz farbowanie włosów, czy uważasz, że należy z tym odczekać?
Domyślam się, że y, dziewczyny naciskają na pewno na mamy, żeby coś tam ufarbować, ale ja uważam, że im wcześniej zaczynają, tym wcześniej niszczą te włosy. A w późniejszym wieku to jest y, tak jak bumerang, wraca do nas, tak? Zaczęłam wcześniej farbować, a w wieku trzydziestu lat mam imitację włosów i poniszczone końce, gdzie z takich włosów ścinamy na takie włosy. Więc ja uważam, że y, taki etap malowania włosów powinien jeszcze zostać tak troszkę zamknięty na klucz przez rodziców.
A powiedz, Ewelina, y, czy przyszła do Ciebie y, dziewczyna i poprosiła o malowanie włosów i odmówiłaś jej ze względu na wiek?
Y, To znaczy, Żeby to tak źle też nie zabrzmiało, jeżeli przychodzi mama z córką i prosi o jakieś delikatne pasemka, jeżeli ona na to zgodę wyraża, ja to wykonam, tak? Zresztą tak jak każdy fryzjer, za zgodą rodzica. Jeżeli przychodzi powiedzmy dziesięcioletnie dziecko, to każdy zdrowy fryzjer, zdrowo myślący nie zrobiłby tego, więc ja tym bardziej.
Ale czasami widzę y, małe dzieci, kilkuletnie, które na jakichś imprezach, na jakichś dyskotekach mają ufarbowane włosy na różowo, na seledynowo. Skąd to się bierze?
Tak, jak najbardziej. To są pianki koloryzujące, barwiące włosy, tylko nie mylmy pojęcia szamponetka właśnie a pianka. Szamponetka zostaje nam do parnastu tam myć, prawda, gdzie jest umalowany ten włos, a pianka powoduje to, że do pierwszego mycia, czyli nakładamy piankę, włosy wysychają, są różne kolory, różne barwy i do kolejnego, do następnego po prostu mycia. Myjąc włosy zmywamy to.
Na początku naszej rozmowy poleciłaś, Ewelinko, y, dziewczynom takie fryzury proste, praktyczne, subtelne, dziewczęce, wygodne do szkoły, prawda, na co dzień. Y, a powiedz, co możesz zaproponować na jakieś takie większe wyjście? Teraz mamy sezon komunijny. Jak czeszesz dzieci do komunii?
Komunia. Bardzo dobre pytanie, Pani Agnieszko, dlatego że mamy teraz starają się prawie, że te małe dziewczynki szczesać jak na wesele. Druga panna młoda. Ja uważam, że te fryzurki powinny być bardzo delikatne, bardzo, bardzo subtelne i powinny podkreślać taką delikatność tych dziewczynek, prawda? Dlatego, że to jest alba, jakiś tam delikatny wianuszek, a nie ba- bona balerina i buty na obcasie, więc ja uważam, że delikatnie, subtelnie, z taką delikatną gracją, bez przesadyzmu. Pani Agnieszko, bardzo Panią przepraszam, ale za chwilkę będę miała klientki, więc musimy kończyć nasze spotkanie.
Jasne, dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję również.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Byłyśmy dzisiaj umówione na ścięcie włosów. Nasze mamy dzwoniły do pani.
Tak.
Przepraszamy za małe spóźnienie.
Nic się nie stało, właśnie skończyłam spotkanie. Zapraszam Was, rozbierajcie się. Dziewczynki, zapraszam Was bardzo tutaj na kanapy. Tu są gazetki.
Mama tyle lat, co my, poznajesz?
No jasne, pokaż, co tam oni piszą.
Posłuchaj, co ona mówi o sobie. Uwielbiam przytulać się do mamy i bawić się ze siostrą. Autografy? Dawanie ich jest raczej męczące, ale miłe. Kiedyś chciałam, jak inne dzieci, zwiedzić, zwiedzić Centrum Nauki, a tam wszyscy chcieli autograf i przez to niewiele zobaczyłam.
Zobacz, tu piszą, że do serialu wybrano właśnie ją spośród trzech tysięcy dziewczynek.
Super by było wystąpić w telewizji. Wyobrażasz sobie?
Albo w jakimś serialu.
Mogłybyśmy być na przykład siostrami.
Albo przyjaciółkami.
Dziewczynki, zapraszam Was na fotele.
Jak macie na imię?
Ja Madzia.
A ja Klaudia.
Wybrałyście już jakieś fryzury?
Nie, zaczytałyśmy się i rozmarzyłyśmy się o występie w telewizji.
Ja panią chyba skądś znam z telewizji.
O, bardzo mi miło.
No tak, ja też panią widziałam w takich programach o fryzurach.
Podobały się Wam?
Tak, zazdrościmy pani.
Tak, zazdrościmy pani.
Dobrze, dobrze. Dzisiaj ustalmy, co robimy z Waszymi włosami. Zerknijcie na przykładowe fryzurki. Decyzja podjęta? Madziu, jak ścinamy włosy? Mama mówiła, że tylko końcówki.
No tak, ale mi się podoba ta fryzura.
Nie żartuj, twoja mama w życiu by się na to nie zgodziła.
No tak, tym bardziej, że mamy komunię.
A wychodzicie do drugiej klasy?
Tak.
Tak, ja włosy na komunię już zapuszczam długo.
To ja mam propozycję. Zabierajmy się do strzyżenia, a później uczeszemy próbne fryzury komunijne.
Tak, super.
To zaczynajmy.
Klaudio, może teraz dla Ciebie fryzurkę wybierzmy. Oglądałaś, która najbardziej Ci się podoba?
Ta mi się podoba.
Ja jestem jak najbardziej za.
To teraz, dziewczynki, wybieramy komunijne fryzury.
A ja to na komunię chciałabym mieć loki.
Dobrze, ty loki, a ty, Madziu?
Ja jakiś warkocz.
Dobrze, zrobimy warkocza.
Ja mam lepszą.
Koleżanki fajną.
Ja mam lepszą.
Nie, bo ja.
Ja.
Dziewczynki, takie fryzurki nadają się również na inne uroczystości, niekoniecznie tylko na komunię. Mogą być na choinkę w szkole, na dyskotekę albo na urodziny u koleżanki. Podoba Wam się?
Tak.
Tak.
Właśnie tak chcę być uczesana na komunię. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Ja również dziękuję.
Do widzenia, dziękujemy.
Do widzenia. Chyba dzisiaj udało nam się spełnić czyjeś małe marzenia. Do widzenia Państwu.